Siemanko mordeczki, z tej strony ja, czyli M N X. Dzisiaj lecimy sobie z serią taką luźniutką z Minecraft Survival. No, bez większego przedłużania po prostu tworzymy świat. Przepraszam za szumy, ale muszę jeszcze ogarnąć sobie mikrofon. Więc po prostu jak ogarnę mikro, to będzie wszystko gites. Tutaj damy jemy eazy, tutaj nic, tutaj nic, create new world. A, takie w ogóle jak teraz już sobie tutaj nam się świat tworzy, to polecam, to polecam wam dwa serwery i dwóch youtuberów. Youtuberzy to A K dwieście osiem i Malti, a serwery no to dragon survival kropka e u, Do-, popiszę wam wszystkie nazwy w opisie, i endercraft kropka p l. Ja się napiję, więc się zmutuję. Przed chwilą nagrywałem, ale zapomniałem sobie trochę ściszyć Minecrafta. I po prostu miałem źle nagrane, bo ja coś mówiłem i mnie nie było słychać, bo miałem za głośno Minecrafta. Widzicie, już jesteśmy w świecie. Ja mam takiego fajnego T X T od youtubera o nazwie Malti, tego co wam polecałem. Dobra, nic się nie bawimy, tylko od razu lecimy z Minecraftem. Dobra, już jestem, musiałem się wyciszyć, bo kaslnąłem. Też będę streamował dla was Minecrafta. Może jeszcze jakieś giereczki, nie wiem, podeślijcie mi jakieś fajne giereczki w komentarzach. Nie wiem, czy mam włączone w ogóle komentarze, bo już nie pamiętam. Jakieś mo-, filmy też siostra się będą pojawiały, bo siostra też zakłada kanał. Najprawdopodobniej. Jeszcze spróbuję i z kolegą będę robił filmy też. Tylko z nim będzie mi się ciężko zgrać. Dobra, wykopiemy tutaj już wszystko na spokojnie. O, wywaliłem kilof. Mądrze, mądrze. Dobra, jest wszystko gites. Ale mi w uszach ludzie, widzowie piszcze. Ała, moje uszy. Dobra, wykopiemy sobie cobblestone. Dzisiaj to taki luźniutki odcinek, bo pogadankowy. Opowiem wam, co tu będzie się działo na tym kanale. Opowiem wam, że powracam.
I jutro też pojawi się już kolejny odcinek. Trochę tylko kobla sobie wykopię, bo przyda mi się. Dzisiaj jeszcze nie idę do kopalni. Jutro może pójdę już do kopalni, a jutro może będzie już odcinek pierwszy z Dragoncraft. Dragon Survival albo Dragoncraft. O, mamy miedź w ogóle. To ja wyskoczę sobie na powierzchnię. Skraftuję sobie normalnie yy, kilof kamienny. Kraftuję sobie cały ekwipunek kamienny. Kurde, dawno nie grałem w Survival. Dawno nic nie kraftowałem. Nie pamiętam za dużo, jak to się wszystko robi. I weźmy sobie od razu, wykopmy tą miedź. To jest snapshot dwadzieścia jeden W zero siedem A. Kopmy sobie tą miedź. Ona nam się przyda na teleskop. Czy lunetę. Inni nazywają tak, ja nazywam tak. I na live streamach może będę donate jak ogarnę Tipeee. Dobra. Lecimy poszukać teraz. O, mamy kuroki. To nawet fajnie. Bo trochę nam będzie potrzeba żarcia. Jak będzie moją klawiaturę słychać, to spróbuję coś zrobić, żeby jej nie było słychać. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy lubicie, jak jest głośna klawiatura, czy nie. Zostawcie też lajki, suby. Tak ogólnie. Bo chcę po prostu, żeby mój kanał się wybił. Wiem, nie było długo filmów, wiem, wiem, nie bijcie mnie za to. Przepraszam za to, że nie było tych filmów. Ale po prostu nie miałem czasu, nauka, teraz miałem próbne egzaminy. Więc po prostu, no, czekajcie, wam dam trochę chyba głośniej tego Minecrafta. Już na następnym filmie będzie wszystko dobrze ogarnięte. Trochę głośniej chyba mikrofon, żebyście mnie dobrze słyszeli. Mam mikrofon jakiś tam, pamiętam już, jak on się nazywa. No jest dobry. Działa. Specjalnie go na lekcję kupiłem. Nie myślałem, że będę nagrywał filmy z mikro, więc po prostu kupiłem go niby na lekcję. Ale przydał się też do... Może będę jakieś... Nie wiem, jaki mój pierwszy cel będzie na kanale. Jaki cel, nie wiem. Może pierwszy cel to zrobimy...
Będę musiał jeszcze numer konta podać, ale to ok. Może pierwszy cel to zrobimy na nowy monitor. Bo taki zrobię pierwszy cel. Taki pomocniczy monitor. Monitor pomocniczy. Będziecie mogli też wpłacać mi te y, poza, poza live'ami donaty. Będę jeszcze dzwonił się z, z kuzynem, tym A K dwieście osiem, żeby po prostu mi pomógł w Tipli wszystko skonstruować. Teraz już sobie na leżaku nagrywam, bo wcześniej jak nagrywałem, to lekcję. Przed lekcją centralnie nagrywałem. I wiecie, po prostu no spieszyłem się i nie zrobiłem szybko ustawień, nie poustawiałem wszystkiego. Dwa koble mi potrzeba. Dobra, to sobie od razu więcej trochę wykopię. Easy ma? Tak, dobra. I to ja się tym granitem podbuduję. Dobra. A, jeszcze sześć kobla mam. Dobra, i przepalmy sobie jedzonko. Ja wam teraz najprawdopodobniej chyba zrobię cięcie. I po prostu jak mi się wszystko przepali, to będziemy się widzieli. Dobra, już się widzimy. Przepaliłem sobie tutaj trochę rzeczy. Dla siedzenia to jeszcze troszkę mogę tak trochę przepalić. Dobra, przepalę to wszystko. Teraz się już rozglądnijmy. Chciałbym łóżko na pewno sobie pofarbować. Ale ładny żółty kwiatek.
Dobra, idziemy jeszcze szukać czerwonego. O, właśnie mamy. Takie nudne na początku będą te odcinki. Pierdykom, jaka mina. Jaka mina. Creepy. Creepy mina. Jest barwnik. A to nam się może kiedyś przydać. O Jezu, no wiem, że są nudne te filmy, ale to wiecie, pierwszy film mój, więc po prostu będzie on nudny. Dobra, przepalmy sobie do końca mięso. O, zapomniałem, że nie mam Optifine'a. A tam jest mućka, można ją zabić. Przy okazji jakąś skórę chyba zdobył. Dobra, mamy już skórę dwie. Więc jeszcze już mamy na dwie książeczki. Mamy trzy, mamy na trzy książeczki. Nie wiem, czy właśnie nie zamieszkam. Pewnie w drugim odcinku też będę poszukiwał sobie jakiejś wioski. Się przepalę te trzy mięsa. No mamy dziesięć minut już. Wow. Szybko to leci. Ten film będzie jakieś piętnaście minut. To taki pierwszy film, krótki. Dobra, idziemy sobie. On jest taki oznajmujący, ja będę wam mówił, co ja będę robił. No to tak, na pewno będą jakieś gra mi fajną nazwę gry fajne podeślijcie, bo ona mi się na pewno przyda. Jakaś kolejna gra. O, nie wiem czemu mam lagi, chyba mi się świat regeneruje. O, patrzcie, jaką fajną trzcinę. No tutaj już wieku jest normalne. Ale fajnie, jakby to był kanion. Nie, to nie jest kanion, ale przejdziemy to już w kolejnym odcinku. O, już się noc robi. Więc będziemy mieli przeżytą pierwszą noc. O, fajnie, zarąbiście.
Zarąbiście. Dobra, ja sobie tutaj postawię łóżeczko i poczekam. O, mi się skin nie załadował w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Ale będę miał ogarniętego nowego skina już. Będę sobie dzisiaj robił skina do właśnie na odcinki. Bo tak to jak gram sobie, to mam innego. Ale na odcinki zrobię nowe konto specjalne do, do tego launchera, na którym gram. Wow, ale tu trzciny. Ile ja zabrałem tej trzciny? dwadzieścia jeden trzciny, jeszcze tu. Ja pierdykam. Dobra, wyjdźmy sobie tutaj. I z, będą tak, trzy serie się pojawiały. Będzie tak z survivalu zwykłego, e, takiego luzackiego, z survivalu z Endercrafta i z gildii i z, będziemy na w najbliższym odcinku zbierali sobie, po prostu zaczniemy. Tam trzeba tylko kopać, ale ja tam coś dla was powymyślam. Ogólnie próbuję coś dla was powymyślać. Gdzieś tam będziemy szukali miejsca na live'ach. Chyba z Dragon, Dragon Survivala to sobie będę po prostu robił live'y. No to górę chciałbym się wybrać, nie wiem czemu. Ile mamy? trzynaście minut. Okej. Wiecie, to mój pierwszy film w ogóle taki z głosem. Nie, na, nie ogólnie na kanale, ale wiecie. Na tym nowym komputerze to w ogóle już chyba jest pierwszy film. Tylko zapamiętam, bo teraz mam nowy komputer ogólnie. Jakby ktoś, jakby kogoś to w ogóle interesowało. Nie wiem, czy to kogoś będzie interesowało, ale mam po prostu nowego kompa. Nawet fajny ten komp. Ważne, że ma ważne, że da się po prostu na nim nagrywać. Czy tylko internet muszę sobie ogarnąć na live'y. Ale tam jest ładna miejscowa. I tam pod tym zamieszkać. Wow. Dobra, dzisiaj chyba sobie poszukamy po prostu miejsca na domek. Chyba tutaj będzie kites. I tutaj nad tą skarpą. O, tutaj nad tą skarpą zamieszkać. Jak myślicie? Piszcie w komentarzach, czy to będzie ładnie tutaj sobie wybudować taki domek albo, albo w tej skale w ogóle. Albo tutaj w skale. Pomyśl. Dajcie mi znać, bo ja bym chyba wolał w skale. Ale dajcie mi znać, co wy o tym myślicie. Dobra, postawię tutaj sobie granit. Zaraz go zniszczę, by to nieładnie wyglądało. Ok. Dobra, my chyba już będziemy kończyć tego, ten odcinek. Więc żegnam się z wami. Siema!